Sędziowie gotowi, my gotowi. Pierwszy przejazd punktowany w top 4. Krystian Lech będzie mierzył się teraz z Mateuszem Pawlakiem. Mateusz Pawlak, BMW E36, zielone, czerwona E30 to Krystian Lech, ucieka Mateusz Pawlak, zobaczmy. Dobra prędkość, ładnie śledzi to, co robi Mateusz Pawlak. Krystian Lech niestety teraz zbyt blisko. I problem. Duży błąd Krystiana Lecha. Zbyt szybko zbliżał się do Mateusza Pawlaka. Musiał odhamować. Teraz to go wytrąciło z rytmu i teraz co prawda goni, goni, ale bardzo duży błąd. Na granicy odprostowania wyratował się Krystian Lech. Dużo płynniej po trasie podróżuje Mateusz Pawlak. No i teraz już szybko zamienili się miejscami. Teraz uciekać będzie Krystian Lech, gonić będzie Mateusz Pawlak. Płynniejszy przejazd uciekającego. No i ruszyli. Ucieka Krystian Lech, BMW E30 z silnikiem V8, goni. Również z silnikiem V8 E36, ależ pięknie zachował prędkość Mateusz Pawlak przy wejściu w ten długi łuk. Myślę, że będzie atakował, myślę, że ma na to miejsce. Teraz schludnie powinien przełożyć swoje auto, troszkę za szeroko wypłynął, ale i tak utrzymuje się za Krystianem Lechem. Krystian Lech ładnie, szybko, cały czas w dobrym tempie porusza się po trasie. Ale Mateusz Pawlak czeka teraz, myślę, żeby na końcu jeszcze zaatakować. Zbliża się do Krystiana Lecha i myślę, że stawia kropkę nad i. Walczyć będzie Krystian Lech. A za chwilę przekonamy się, kto do nich dołączy, kto uzupełni nam te finały. Czy będzie to Bartek Rosiak, czy Łukasz Gieras. No i ruszyli. Łukasz Gieras ucieka, goni Bartek Rosiak, wolnosący LS ucieka, goni turbodoładowany LS. Dwie E30 Benki zdominowały klasę Challenge absolutnie. Na razie nie ma walki między zawodnikami. Teraz troszkę spóźnił tą przekładkę Rosiak, co pozwoliło mu dopłynąć bliżej Gierasa. Gieras bardzo szybko, ładnie, schludnie przy tym wewnętrznym klipie. Teraz odskoczył Gieras. Nie ma na razie walki, nie ma tych walk drzwi w drzwi. Ale czy teraz dociśnie Bartek Rosiak?
No nie był w stanie usiąść na drzwi Łukasza Gierasa Bartek Rosiak. Sędziowie już gotowi. My również gotowi na drugi przejazd punktowany. Top 4. Już teraz wszystko będzie jasne. O ile nie będzie dogrywki. Poczekajmy, popatrzmy. Bartek Rosiak złamał auto. Łukasz Gieras od samego początku stara się być blisko. Troszkę wypłynął. Lepsza linia Rosiaka. Rosiak do wewnętrznej. Teraz w dymie gdzieś niknie Łukasz Gieras. Szybka przekładka Bartka Rosiaka. Dobra linia. Ale już Łukasz Gieras jest zaraz za nim. Ledwo zmieścili się obaj tutaj w kartingu. Łukasz Gieras atakuje. Łukasz Gieras wywiera presję. Ściął zupełnie ten zakręt Łukasz Gieras i odprostowanie. Odprostowanie Łukasza Gierasa. Duża podsterowność. Bartek Rosiak w tej sytuacji jest w finale. Bartek Rosiak będzie walczył z Mateuszem Pawlakiem.
Půjde do finále.
Ależ wczoraj był smutny Bartek Rosiak. Auto uległo awarii.
Telewizyjna z DJ Grudniem gotowa? Oni są na live'ie. Na live'ie w słuchawkach, nie słyszą tego, co się dzieje. Pozdrawiamy również i DJ-a Slima. Chyba czas ze sceny zejść. Przejmują młodzi swoją konsolę. Finał! Bartek.
I ruszyli zawodnicy do wielkiego finału. Mateusz Pawlak, Bartek Rosiak.
I to było drewno.
Ależ przepaść między autami.
To było drewno. To jest drewno.
Zupełnie nie jest w stanie na razie Bartek Rosiak dogonić Mateusza Pawlaka.
To
Co tam się podziało? Ależ szybko jedzie Mateusz Pawlak. Teraz dopiero Bartek Rosiak zbliżył się do Mateusza Pawlaka. Siada tam na ćwiartkę. I jest atak, jest blisko na samym końcu, ale jak to wpłynie na ocenę?
Boj o první místo.
Kielce. Jeszcze jedna. Finał. Przejazd drugi, tym razem Rosiak jest zwierzyną.
I ruszamy. Drugi przejazd punktowany. Finał.
Ucieka Bartek Rosiak, teraz Mateusz Pawlak goni.
Będzie wpieczone.
Jest troszkę bliżej, chociaż jedzie naprawdę bardzo szybko.
Zmierzyła się
Bartek Rosiak znowu teraz robi się przestrzeń. Schludnie, schludnie teraz ładnie na ten karting, ale nie, za daleko wypływa Mateusz Pawlak. Bartek Rosiak ucieka. Ucieka bardzo szybko. Zgubił już teraz Mateusza Pawlaka. Zupełnie. 100 km na godzinę. Z taką prędkością zaatakował trasę Bartek Rosiak. Podczas piątej rundy driftingowych Mistrzostw Polski w klasie Challenge zdobywa Bartek Rosiak, Toma Racing. Bartek Rosiak na pierwszym miejscu, na drugim miejscu Mateusz Pawlak.
Takže první místo Bartek Rosiak.
O trzecie miejsce. Tu jeszcze mają szansę.
A nyní uvidíme battle o třetí místo, o třetí místo.
Bartek pali opony. Zobaczcie na starcie z radości. Przypominam, kilka dni temu urodził mu się syn. Dzwonią, dzwonią już do żony.
No i zobaczmy, finał B, wiemy już, kto jest na pierwszym, kto na drugim miejscu. Zobaczmy, kto będzie na trzecim miejscu, a kto będzie musiał się obejść smakiem, ależ brzydko wyglądająca sytuacja.
Krystian pogubił się.
Krystian Lech na zblokowanych kołach w stronę bandy, za którą zaraz dosłownie kilka centymetrów.
Komplecik punktów. Gieras podjeżdża.
Ludzie! Na pewno 0 punktów za to odprostowanie, za ten wielki błąd. A Łukasz Gieras solidnie, solidnie, bez większych sensacji, jako uciekający. No i to Łukasz Gieras jest na razie na...
Drugi przejazd punktowany. Krystian Lech kontra Łukasz Gieras. O trzecie
No i zobaczmy, już teraz najprawdopodobniej wszystko będzie jasne. Zobaczmy. Bardzo wcześnie znowu Krystian Lech z problemami musiał się dołamać, ale Łukasz Gieras utrzymał się za nim.
ostrożnie w
Bardzo ładny przejazd w wykonaniu Łukasza Gierasa, bo Krystian Lech troszeczkę jakby nerwowo teraz już w tym finale B jeździ. Na początku ten błąd w pierwszym przejeździe, teraz w tej ciasnej sekwencji zakrętów lepiej, ale też pięknie dokleja się Łukasz Gieras. Zwolnili tam niemiłosiernie, ale utrzymał się bardzo ładnie Łukasz Gieras za Krystianem Lechem. No i myślę, że wszystko jest jasne. Chował się Łukasz Gieras, czwarte miejsce Krystian Lech.
Uwaga. Przekraczamy trasę.
Tak wygląda podium. Bartek Rosiak.